Poniedziałek, czwarty tydzień wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dzieł Apostolskich dowiadujemy się o radosnej nowinie, że Pan Bóg chce, żeby również poganie w Niego uwierzyli, że daje łaskę Ducha Świętego również poganom. Dla nas to już jest oczywiste, że głosimy Ewangelię wszystkim narodom, natomiast dla nich, kiedy naród żydowski był wybrany przez setki lat, kiedy było jasne rozdzielenie między poganami a Żydami, ta wiadomość była absolutnie rewolucyjna. Można by ją porównać do zniesienia niewolnictwa albo do jakiegoś przełomu, który otwiera im niesamowicie oczy. Nawet są na początku oburzeni, że Piotr idzie do pogan. I wtedy Piotr tłumaczy, że miał nawet taki sen, w którym Pan Bóg mówi o tym, że poganie zostali już oczyszczeni. Potem poszedł do Cezarei, do Korneliusza, otrzymali łaskę Ducha Świętego, więc trudno, żeby im odmówił chrztu, jeżeli oni sami zostali przez Pana Boga wybrani. Ten fragment daje dużo radości pierwszym chrześcijanom, bo daje im takie przekonanie, że Bóg chce, żeby wszyscy zostali zbawieni, że Panu Bogu zależy na tym, żeby każdy mógł cieszyć się łaską wiary w Jezusa, łaską życia wiecznego. I dla nas dzisiaj to czytanie jest takim niesamowitym wezwaniem do tego, żebyśmy nikogo nie wykluczali z wieści, z wiadomości, z dobrej nowiny o zbawieniu. Żebyśmy nie tworzyli sobie takich gett współczesnych pogan, mówiąc, że ten na pewno nie będzie zbawiony, do tego nie powinno się pójść, z tym nie powinno się rozmawiać. Żebyśmy to, co mówi święty Paweł w liście do Tytusa, że Bóg pragnie zbawienia wszystkich ludzi, żebyśmy mieli taką świadomość, że jeśli Bóg chce zbawić wszystkich, to żebym ja też chciał zbawić wszystkich. Jeżeli Bóg chce przyjść do każdego, żebym ja chciał przyjść do każdego. Jeżeli Bóg nikogo nie odrzuca, żebym i ja nikogo nie odrzucał. Może dużo zależy od tego, na ile mamy w sercu pragnienie Boga, bo jeżeli Bóg ma pragnienie zbawienia wszystkich, to może my nie pragniemy zbawienia wszystkich, bo może mamy w sobie za mało pragnienia Boga, o którym mówi psalmista: Boga żywego pragnie moja dusza. Przepiękny psalm 42, opowiadający o tym, że jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Boga żywego. I ten psalm jest pisany z perspektywy, byśmy powiedzieli, północy, najprawdopodobniej u źródeł Jordanu, u stóp góry Hermonu, daleko od Jerozolimy. I on tęskni, on naprawdę tęskni za Jerozolimą, może nawet jest na wygnaniu, daleko od świątyni i on tak tęskni za Panem Bogiem, że naprawdę widzi, że jak łania pragnie wody ze strumienia, tak on pragnie Boga.
Dobrze byłoby sobie usiąść spokojnie dzisiaj i zadać sobie pytanie, za czym ja tęsknię, czego ja w życiu pragnę. Gdyby ktoś mi kazał napisać pierwszych 5-10 rzeczy, za którymi pragnę, za którymi tęsknię, o których marzę, to co bym napisał? Czy byłby tam Bóg? Czy naprawdę pragnę Boga żywego? Czy tęsknię za Bogiem żywym? Czy mam w sobie takie mocne pragnienie, żeby Bóg był? Żeby Bóg był? Może czasem nie ma tego pragnienia, dlatego że nie jesteśmy na wygnaniu, że nie jesteśmy daleko, że mamy naprawdę za dobrze, że mamy blisko kościoły, możemy się modlić, możemy czytać Pismo Święte, a może czasem taka sytuacja trudności, oddalenia, grzechu, nieszczęścia powoduje, że człowiek pragnie. Módlmy się dzisiaj przede wszystkim o pragnienie, żebyśmy pragnęli Boga, bo jak człowiek będzie Go pragnął, to i tak naprawdę będzie Go wtedy szukał. Ewangelia Jana dosyć jasno pokazuje, czy mówi, że jeżeli ktoś dba o innych ludzi, jeżeli pasterz nie jest najemnikiem, to on będzie po prostu wchodził do owczarni przez bramę. No nie będzie jak złodziej wchodził tylnymi drzwiami, ale przez bramę. I tą bramą jest Jezus. Jezus mówi o sobie, ja jestem bramą owiec. Bardzo dziwne porównanie, czy dziwna metafora, bo ktoś by powiedział, co to znaczy wejść przez Jezusa? Co znaczy wyjść przez Jezusa? No, jest to pewien stopień abstrakcji, ale generalnie my to czujemy, że wchodzę w imię Jezusa, wychodzę w imię Jezusa, robię to, co robi Jezus, mówię to, co mówi Jezus. Za każdym razem zadaję sobie pytanie, czy tego chce Jezus? Jeśli chcemy być dobrymi pasterzami, to musimy wszystko postawić na to, żeby zadać sobie pytanie, gdzie jest Jezus? Kim jest Jezus? Co Jezus ma na myśli? O co Jezusowi chodzi? Jakie On ma pragnienie? Żyć w Chrystusie, żyć Chrystusem, tak żeby po prostu ludzie mieli głębokie przekonanie, że rzeczywiście, rzeczywiście ten ksiądz, ten pasterz, ten człowiek, to on ma w sobie coś z Chrystusa. Byłoby pięknie, gdyby przez kolejne lata udało się nam do Chrystusa chociaż trochę bardziej upodobnić. Jesteśmy zwierzętami, ssakami, jesteśmy ludźmi homo sapiens, jesteśmy też chrześcijanami, ale byłoby pięknie, gdybyśmy z biegiem lat stawali się coraz bardziej Chrystusami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.